Hej, witam was w kolejnym odcinku Oxygena. Okazało się ostatnio, że nasze drzewko wcale nie zostało zeżarte, <laughs> bo mogę je zasadzić, więc najwyżej wyciągną je z pipka <laughs> i wsadzą do grządki, bo nie chcę już zostawiać jemu sadzenia go. Pierwsze drzewko niech będzie udomowione, a dopiero potem zajmiemy się hodowlą dzikich. Hodowlą bardziej uprawą, no ale wiecie, o co chodzi. A jak tam moje pakusie? A, dobrze, można zabijać. Jak tam moje haczyki? A, dobrze, to samo. Proszę wypuścić. Wypuścić purchlęta zamknięte. Same młode, no co jest, naprawdę. Nic dorosłych nie ma, tylko młode wszędzie. Tutaj w ogóle ich nie znoszą, nie wiem, o co chodzi. Niesamowite coś tu. Aha, już wiem dlaczego. Ustawiłem zwykłe hacze. A tu chodziło o kamienne. Oni powinni kamienne zabierać stąd. No to się wyjaśniło już. Dlaczego nie chcą zabierać haczy. Tutaj też nie zwykłe, tylko kamienne. Poproszę. I teraz powinno regulować populację. Jeśli chodzi o to miejsce, to już zaczniemy przygotowania. Więc tak, po pierwsze zrzut tutaj. Po drugie grooming station tutaj. I karmnik, który powinien być na samym brzegu, dlatego jego wstawimy jednak tu. O, pyk, dobra, a ty będziesz tutaj dalej. Tu się kopiuje. Pyk i w porządku. Będziemy mieć wybieg dla haczy. Zobaczę też, ile miejsca on zajmie, bo nie wiem, czy do góry go poszerzać. W lewo za daleko nie pojadę, dotąd raptem. Tutaj mogę zabudować, próbować przynajmniej, ale no. Jej, jaki śmieszny Biobot Builder. Nie zamierzam na razie się nim bawić, to jest niebezpieczna rzecz. Grozi śmiercią, tudzież nieodwracalnym kalectwem. <laughs> Cały czas mi tu wlatuje wodór. I to jest problem. Dlatego coś muszę zrobić. To coś to będzie tak. Tutaj postawię drzwi, żeby te durnie mi się wszystkie tam nie władowały. I potem, jak już będą drzwi, to zrobimy tak. Pyk i pyk. O, tutaj. I tutaj wytniemy, następnie tutaj zamkniemy, zabudujemy na stałe, jak już moi duplikanci tutaj wykopią i usuniemy tą płytkę. A tutaj oczywiście będzie ściana. I dzięki temu będzie można tutaj przechowywać ten wodór, który mi się ładuje. Choć nie powinien. Czy mi się właśnie nowe dorespiły morby? Jezu, ile tego. Całą mapę mi zamorbują.
Tutaj pufty można donosić, ale na razie są tylko dwie sztuki, więc jakby nie ma sensu ich transportować. Ten jeden się wykluje i go przerzucimy tutaj chyba. Tak coś czuję. Czy tutaj wycinają? Nie, jeszcze nie, ale zaraz będą. Tutaj brudnej wody mamy mało, czystej już lepiej. To czeka na wodę, żeby robić chłodziwo. Ok. Tutaj strefa rekreacyjna miała być, ale nam brakuje tumbleweedów, które rosną gdzieś. Nie wiem gdzie na tą chwilę. Nie widzę żadnych w pobliżu. Jak tam w ogóle chłodzenie maszyn? O kurde. No to chłodzenie widzę idzie fest. A jak drabinka do piekła? Drabinka do piekła powoli powstaje niestety w bólach. Ale coś się może z tego projektu urodzi, jak tylko tutaj tlen dostarczę, albo kombinezony, bo widzę, że no ciężko, ciężko z tlenem w tych okolicach. Niech się przybiją na dół. Jak się tutaj dobiją, to już będą mieli trochę tlenu. I gdzie można kopać za tlenem? Tutaj jest wulkan, to go nie chcemy ruszać jeszcze. Tutaj są już przebici do... Halo, czym ty jesteś? A, ten jest z solanką, okej. A jakbym tutaj się wkopał do tego? Tak zrobić, tak. Tutaj tak. Tak, tak. I tak. I tu. I niech mi się tutaj zatrzyma ten tlen. Rozkopiemy sobie jeszcze tu. I powinien choć trochę mi tutaj wpłynąć na lewo. O, tu. A tutaj zabudujemy. Pyk. Idealnie. Teraz mi się tutaj zgromadzi. Oby. Zobaczymy. No gdzieś się na pewno wydostanie stąd. Tutaj też muszę dać odpowiednio wysoki A, jest już dziewiątka. No to priorytet jest odpowiedni, tylko nie ma za bardzo jak tutaj pracować. To są warunki niesprzyjające mocno. Wszyscy na wdechu pracują. Chociaż widzę, że z obecną szybkością są w stanie tutaj podejść i coś robić. Także to jest na plus. <laughs> Siedzą wszyscy i oczy trą. Świetnie. Dobra. Tutaj chodzi sobie wszystko. Halo? Gdzie jest ropa? A, ropa się trochę zjechała w jedno miejsce, no ale to nie problem. Niech sobie jedzie, jak uważa za stosowne. Tutaj wciąż jest bardzo zimno. To jest fajnie. I jeszcze na długo mi wystarczy. Martwiłem się, do czego podłączę Thermonullifier, a po prostu nie trzeba go podłączać, bo cały ten biom robi za chłodziarkę do bazy.
O, i wypluło mi nowego duplikanta, więc zobaczmy, co mają do zaoferowania. Farmer budowniczy. Ci dwaj to nic nie potrafią za bardzo. Oraz węgiel. Więc myślę, że węgiel jest najbardziej kompetentnym kandydatem na tą chwilę. I to właśnie jego weźmiemy do swojej bazy na przyszłość. Tutaj jeszcze jakiś wulkan jest, tudzież gejzer. Co tak? A, to mi piszczy, dobra. <laughs> Nie wiedziałem, co to za dźwięki. Halo, tutaj proszę priorytet, ósemkę chociaż. I proszę to zrobić, raczej dzisiaj niż za tydzień. No bez przesady. Dajcie, że spokój z tym. Ja to kółko chyba rozkręcę, bo... Nie, dobra, ja je dam na jedynkę i niech sobie będzie tak. Senku. Ja wiem, ja wiem. Ja rozumiem wszystko, ale zostaw, naprawdę. To nie jest godne twojego zaangażowania takiego. Pyk, tutaj rozkopiemy. Też. Zobaczymy, czy wtedy tutaj będą mogli już zrobić... O właśnie. Skopiuję filtry od razu. Kopiuj ustawienia tu. A tego kopiuj ustawienia tu. I też trzeba posprzątać, ale to jak już wykopią, nie będę im teraz dawać sprzątania. Czy wy jecie dyrta? Powiedz mi. Nie widzę dyrta w twojej diecie, co mnie cieszy. O, wreszcie się naukowiec wziął za naukę zamiast za bieganie jak chomik w kółku. Świetnie. Fajnie, fajnie. Że coś robi dla odmiany. Nowe sensory i podstawy automatyzacji. Tlenu mamy sporo. W całej bazie jest go akceptowalna ilość, że tak powiem. A tutaj gaz ziemny. Doskonale. Taki gaz ziemny. Zobaczmy nakładkę może gazów. No i dupa. Kopałem się tutaj i w ogóle nie ubyło mi tego zakichanego gazu ziemnego. Nie wiem, co jeszcze mam z nim zrobić, żeby go wreszcie było mniej. <clears throat> To wszystko w diabły wykopać mam? Tak? O to chodzi? To jest sposób. I izolacyjne płytki tu. Halo. I kopanie tu. I teraz wszystko na dziewiątkę. Pyk. Żeby wreszcie te pszenice zaczęli mi uprawiać, bo to jest tragedia, co się teraz dzieje. O, tak. I jeszcze muszę drabinki oczywiście naustawiać, bo tam nie sięgną. Tutaj sięgną, ale tutaj nie. Pyk. I tutaj O. I tak będzie git. Stąd powinien już wszystko ogarnąć. A potem się drabinki pojedynczo niestety usunie. Chociaż nie, może ten rządek w całości, ten w całości. Nie, ten górny w całości, potem ten, a tutaj w sumie nie robię. Jakby tutaj był trzeci, to bym mógł ten z dolnych ściągać. No ale już trudno. Mniejsza z tym. Trochę zaczyna rosnąć, ale powolutku. Więc te uprawy to jeszcze Halo? Halo, halo? Ty miałeś tlen wydzielać. Filtr. Nie rób mi tego. Włączamy. Ta pompka niech wreszcie zacznie chodzić. Co ona tutaj w ogóle ma za gazy? Trochę tlenu, ale dużo innych głównie niestety. Nie jestem pewny, po co to istnieje tutaj teraz, ale każę zamienić na Airflow Tile. Blocks Liquid. Oho, dobra, to jest właśnie potrzebne mi teraz, żeby zablokowało ciecze, na wypadek jakby ropy było dużo. To niech ta ropa mi nie pójdzie w lewo, już nawet w prawo lepiej niech idzie. Tylko że tutaj się grzeje jak diabli, muszę szybko te gazy wymienić lewą stronę z prawą, bo... Ale tutaj pompki nie będę robić, no wydmucham cały ten zimny gaz, to wtedy z kolei będzie przypał z tym, że mi ciepłe powietrze naleci i roztopi biom. A nie mam tutaj za bardzo źródła wody, żeby ją odnawiać. Mógłbym ją robić niby z tej brudnej, co tu płynie, ale nie wiem, czy to by wystarczyło do nawodnienia pól. O, z tej brudnej tutaj. To by było jakieś rozwiązanie na pewno. A co tutaj się zbiera w tym rezerwuarze? Tlen, ale na bieżąco wychodzi. No pięknie. Nie zauważyłem tego od razu. Proszę tak. I sobie nie jajcować ze mnie. O, no i więcej tlenu dla bazy. Super, świetnie. Dopóki tlen może tędy wychodzić, to jest spoko. Gorzej jak już nie będzie mógł. Jak wyglądają gazy? Gazy wyglądają tak, że jest głównie tlen i zaraz nie będzie nic innego leciało. Co tu ktoś śpi? Jak znajdę kogoś, kto tu śpi, a nie, oni dyszą tylko, no to macie szczęście. Zdyszani być możecie, spać tutaj nie pozwolę. <laughs> Jak krążą biedni. Ten gaz ziemny, co wszędzie się plącze i im przeszkadza. Dobra, no Thermonullifier jest, więc się nie martwię o to, że będzie tutaj za gorąco. On powinien ogarnąć. Sam nawet w pojedynkę. O, tutaj widzę ładnie robią już. Tak, robią bardzo ładnie. I gazy, no już tutaj kończą się wszystkie poza tlenem i ten gaz ziemny zdaje mi się troszkę wpływa w lewo, albo po prostu się tutaj trochę zabłąkało i siedzi. To tego już nie wiem.
I się nie domyślam. Ten tlen zużywają. Trudno, no zużyją go, to nie będzie. Tutaj jest wodór w ogóle. Ciężko stwierdzić skąd, pewnie naturalnie się tam wygenerował. Ile tu bym nie wkopał, to ten dwutlenek węgla się rozpręża, a gaz w ogóle nie chce wchodzić w dół. No zobaczcie, co jest z tym gazem nie tak. Musiałbym tutaj aktywnie wydmuchiwać tlen przez jakiś czas. Pompka już stuka, bo chodzi na pusto. Chociaż nie, to jest jej domyślny dźwięk. Zawsze słyszę ten dźwięk, jak ona chodzi i nie ma nic do ssania, ale się okazało, że tym razem... Halo. Co ty z tym robisz? Przyjaciel. Popełatą, co ty robisz? Halo. Co ty tyle czasu z tym robisz? Ty to ulepszasz? Przepraszam, czy co? Nie mam pojęcia, co ona robi. A, tune up. Ulepszony jest o połowę silnik. No, super. Tak sądziłem, że właśnie to mogą robić, ale nie miałem pewności. Ten też wymaga ulepszenia. Fajnie by było, jakby ktoś ulepszył. One sporo prądu mogą generować i sporo hałasu przy okazji. Dobra, tutaj wszystko bez zmian. Nieskończony wodospad sobie grzecznie płynie. Tutaj usuwają coraz więcej gazów i gaz ziemny obniżył się o 1 metr. No, jeszcze 20 razy tyle, czyli gdzieś dotąd się dokopę i powinien wtedy cały spłynąć tu. <laughs> Przy tym tempie. A jak idzie tobie, koleżko? A koleżkę na razie chyba wyłączę. Tak. Ewidentnie koleżka jest do wyłączenia, bo tutaj już cały gaz, co miał, to przepłynął. I ciebie też wyłączamy. Pyk. I dobra, niech będzie tak. Dobra. Jak tam kolonia haczy? A oczywiście nie zrobiona. Bo po co? Pyk. Zapraszam. O nie, nie, nie. Priorytet 9. Kopać. I tutaj też kopać. Kopać, w sensie budować akurat tutaj. Tutaj nie kopiemy. Dobrze, że te hacze same wylazły mi, bo by zostały po lewej stronie. I czy to jest już za duże na pokój? Halo? 97 tajli. No to tutaj zamkniemy to. Jak tylko skończą. Ale tu wszędzie niech robią coś. Halo. Co tak głośno chrapie? Te małe. <laughs> Hatchlingi coś pią synchronicznie dwa. Wyglądają jak małe dudy. <laughs> Świetnie. Tutaj śpią moi oczywiście duplikanci. Jak tam sytuacja na dole? Jak drabina do piekła?
A całkiem ładnie widzę, stoi w miejscu, za to odkrywają kolejne przydatne rzeczy. Czy jest coś do researchowania? Halo, czy jakaś technologia się robi? Nic się nie robi. Autozapis się robi. Więc skoro nic się nie robi, to musimy to zmienić. No niech będzie to. Teraz już odkrywamy w zasadzie cokolwiek, żeby tylko kolejka nie stała pusta. I żeby wszystko było. O, to jest dorosły Pufflet Prince. Puffed Prince, przepraszam. I ty, kolego, powodujesz, że inni, rozumiem, składają zwykłe jajka. Ten powinien teraz składać, no właśnie, Pufflet Egg 0,02%. Pufflet Prince 40, Dance Pufflet i Squeaky Pufflet. Nie jestem pewien, co robią te podgatunki. Trzeba będzie to obczaić. A ty kiedy składasz jajko? Przepraszam, zaraz, dobra. Ciebie, maluchu, łapiemy i tutaj wyrzucamy. Dobra, ogarnij pufta. <laughs> Jaki szczęśliwy. <laughs> Mój puft jest zadowolony i robi zdrowy szlam. Parafrazując pewną reklamę. Czy tutaj projekt Drabina do Piekła jest kontynuowany? <gasps> Wreszcie dokopali się! Co prawda przez zimowy, ale do biomu olejowego, że go tak nazwiemy. Priorytet dziewiątka jest dziewiątka, po prostu się wkopują wybitnie mozolnie. Czy tutaj gdzieś jest tlen? Tak, już tutaj jest. Zaraz się dokopią do tlenu, bardzo dobrze. No, ojejku. I już wyłaź. No i tak w kółko. No i zrób tutaj coś, jak oni godzinę się pierdzielą z jedną rzeczą. Tutaj kaktuśnika nie ma. Zobaczę, czy kaktuśnik można zasadzić. Można, okej. Czy naprawdę dalej nie zasadzili mojego drzewka? Halo? Halo, halo? To? Zasadź. Alarmowo. Zobaczymy, co teraz powiecie. Nie mam pojęcia, gdzie ono jest, ale niech je zasadzą natychmiast. Bo gdzieś mi ten akornik się... O! W magazynie był, zabrali go stąd. No co za mędy. Zakichane mędy. No. Teraz proszę go podlewać i nawozić. Już. Potem zrobimy sobie farmę dzikich drzewek, które będą chodziły dużo wolniej i zużywały trochę miejsca, ale to nie będzie duży problem. I tam też sobie zrobimy hodowlę pipów, bo pipy się żywią tymi drzewkami. A jak z larwami? 78%. No to może uda się wpakować je w to miejsce. Mam taki plan. Taki ambitniejszy raczej. Żeby je umieścić tutaj, w tym biomie. Gdzieś. Jeszcze nie wiem gdzie.
Bo go nie odkryłem praktycznie. Odkryłem tylko to. Jakąś skamielinę śmieszną, która siedzi w wodorze. A tutaj nikt nic nie robi. Jest malutki wulkanik. Okej, co ty robisz? Magmę. Aha. Okej. A jak ta twoja magma... A w sumie... Ło, jaki dźwięk. Tyle rzeczy tu siedzi? No, pełno rzeczy się nazbierało i tak sobie spadają od samej góry. Każę go przeanalizować i zobaczę, co to jest ta magma. Co się z niej robi. Skalny gaz, ok. I Igneous Rock. Tutaj jak się otrzymuje, to mnie nie obchodzi. Halo. Proszę. Dobra, to zobaczę chociaż ten skalny gaz. Czym on jest? Pyk, gaz kamienny w sumie. Molten gas. Molten glass, przepraszam. Stopione szkło może się w niego zrobić. I magma może się w niego zmienić. A on po przechłodzeniu zmienia się w magmę. No fajnie, ale co z tej magmy jeszcze mogę zrobić? No tylko tę skałę. Igneous Rock. To jest bez sensu. Czyli magma po absurdalnym podgrzaniu staje się skalnym gazem, albo po przechłodzeniu Igneous Rock. I to wszystko, co potrafi, tak? Co ty robisz? Możesz robić piasek. Można tobą karmić kamienne hacze, ok. I w sumie czy Igneous Rock dla kamiennych haczy to jest... Czekajcie, gdzie są kamienne hacze? Ty robisz jajko, kiedy jesz Sedimentary Rock. No właśnie. Więc trzeba mu dostarczać skały osadowe. A gdzie są Sedimentary Rock? Tu są. Jak się je robi? Można z nich zrobić magmę, fajnie, ale jak się je otrzymuje? O, jest. Z kamielin tylko i wyłącznie. To słabo. To bardzo słabo. Czy tutaj coś się robi? No, zamówione tylko, ale się nie robi na tą chwilę. Tutaj się nie robi, tutaj się coś niby robi, ale brakło surowców, <laughs> więc się nie robi. Ile mamy złota? Oj, złota i miedzi to mamy malutko, malutko. Dobra, trzeba będzie nakopać surowców, ale tutaj na dole są, więc to nie jest duży problem. Ciebie też przeanalizujemy. Wszystkie przeanalizujmy, a co? Tutaj się mogę wbić, żeby ten tlen pozyskać. Puft, jaki biedny siedzi tutaj. Całe życie w ciemności spędza tam. W sumie jak moi duplikanci, oni też nie mają tutaj światła żadnego. Po prostu sobie siedzą po ciemku.
Nikt tutaj za bardzo nie przychodzi kopać. O nie, wilkowy idzie. Uwaga, jedną drabinkę zrobi i ucieknie. A, jeszcze lepiej, zabrał dyrta i ucieknie. <laughs> No świetnie, świetnie. Architekt też stąd zjeżdża. Wszyscy stąd uciekają. Oj, a czemu tutaj mamy tak dużo gazów niepożądanych? Halo? Baza? Dobra, tutaj muszę dać priorytet 9, bo to się widzę nigdy nie ogarnie. I jak usunę to, to możliwe, że mi się uda trochę tę wodę rozprowadzić. Albo ewentualnie zbuduję tu płytkę, bo ile jest tutaj wody? 2100, a tutaj 2000. Minimalnie za dużo, bo ciśnienie maksymalne to jest właśnie 2000. Więc dosłownie o mysi wąs za wysokie ciśnienie mamy. Więc tak, to proszę zdekonstruować mi. I to wszystko damy priorytet alarmowy, bo w bazie już jest za dużo syfu, żeby sobie pozwolić na istnienie takiego czegoś. A tutaj drabinki, żeby doczyścić resztę tych śmieci. I proszę mi kopać to i to. Zapraszam do roboty. O, pięknie. I teraz jak to usuną, to ja tutaj wstawię kloca. Wstawię kloca i wtedy będzie mogło znowu ruszyć. Zobaczycie, ten kloc wszystko uratuje. Tylko martwi mnie ilość chloru. Skąd on się tutaj tak w bazie łatwo pojawił? Nie wiem, no ale system filtracji zrobię, więc powinno być git. Tutaj jest prawie czyste powietrze, trochę tam dwutlenku węgla oczywiście. Tutaj jakiś chlor pojedynczy. Nie wiem, zapewne znajdę tutaj... A, tylko piasek. No to jednak nie znajdę tutaj. Myślałem, że gdzieś tutaj jest wybielacz składowany, ale no nie dowiem się. Tutaj w tym chlorze to nie wykorzystam go raczej. Kiedyś może stąd wypuszczę. Postawię tutaj na przykład pompkę, zabuduję, otworzę jedno i ta pompka będzie wypompowywać do filtra. I wszystkie te gazy, i dwutlenek węgla, i gaz ziemny, wszystko się uda wykorzystać wtedy. Ale to jeszcze nie szybko. Na razie to tą strefę bym chętnie zajął. Tylko to dość problematyczne by było. Bo by mi cały syf uciekł na bazę. Tutaj jest w ogóle zanieczyszczony tlen, więc na razie się wstrzymam z tym. Stąd musimy przede wszystkim zabrać gazy. Halo, czy ktoś tutaj może? Czy to jest nieosiągalne? Dobra, to zrobimy jeszcze tak. Pyk. I tutaj też priorytet alarmowy. Zobaczymy, czy wtedy ogarną.
O, i teraz spróbuj zająć się tym, do butelek. Już. Błagam, dajcie radę to rozkręcić przez podłogę. Bo nie wiem, jak inaczej to ogarnąć. Tego się nie ogarnie inaczej, no. Zróbcie coś, duplikanci. Ja was proszę, was zaklinam. Aj, chyba nie dadzą rady. Obawiam się, że tutaj nie podejdą i nic nie zrobią. Chyba że jeszcze ostatnia rzecz, którą mogę zrobić, drabinka. O, tutaj wreszcie ogarnęli, dobra. To robimy tak. Tutaj wbudujemy ścianę. To rozwalamy te drzwi. Proszę je dekonstruować na dziewiątce albo wręcz na alarmie i natychmiast zrobić ścianę. Bo ja wiem, że jak pozwolę, żeby tutaj przez chwilę nie było, to od razu mi się tutaj hacze wkopią wszystkie i będzie srogi przypał. Dlatego natychmiast po tym, jak zostanie rozebrane, ten co szlam zapuścił z wrażenia, natychmiast po tym, jak będzie zrobione, o, to zbudujemy tutaj również na alarmowym dwie płytki. No, proszę robić. Ty, haczu, to się suwaj stąd. Nawet nie próbuj podejść do tego dyrta po lewej. Bądź silniejszy od tego. Pyk, stop. Priorytet alarmowy tu. A ten to sobie już pójdzie tutaj. Nie, ten pójdzie. Któryś na pewno tam wlezie. Zobaczycie, hacze są tak głupie, że z pewnością to zrobią. Któryś mi tam wlezie. No, czyżbyś to był ty? Czyżbyś to ty popełnił zbrodnię? Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie w tej chwili, okej. Proszę zabudować szybko. Czemu ty masz takie... A, bo głodna. No, dostarczyła i polazła. Niech ktoś to buduje. Tak dzisiaj. Tak natychmiast. Dance puflet. O, proszę bardzo. I co ty robisz? A ty zmieniasz tlen w oksylit. No to masz mały problem, kolego, bo tutaj jest tylko zanieczyszczony tlen. Co to było? Mógłbym zrobić teoretycznie tutaj oczyszczacz powietrza. No i już włazi mi. O, dobrze, dobrze, jeszcze nie wlazł żaden. No i się stało. Oczywiście. <laughs> Zostaniesz tu, przykro mi. Proszę to rozkopać. Tutaj na priorytecie alarmowym. Niech to wreszcie ruszy, bo mnie ten wodór strasznie irytuje w tym miejscu. Dobra, czy tutaj wreszcie coś ruszyli? Nie, bo drabinka nie jest alarmowa. Albo jakbym zbudował płytkę z piasku, no ale też nie mam gdzie jej zbudować, bo jak niby? Nie dostanę się tutaj. Ktoś dostał skill pointa. Dobra. Spróbujmy jeszcze tę drabinkę, czy ona pomoże. I zrobimy sobie jeszcze case opening. Są jakieś? No właśnie, są blueprinty.
Pyk, rękawiczki. Super. O! Świetnie, to tylko jeden był. No to case opening prawdziwy. Dobra, zapraszam tutaj szybko robić. A czy tutaj ktoś wykopał? Tak, wykopał. I już się puft wpierdzielił. W sumie, czy one nie mają teraz za dużej zagrody? Nie, jest idealna. I to w sumie fajnie. To ja tutaj każę zbudować tak. Airflow tile'a. Pyk. I na dziewiątce, żeby mi tam się nie błąkały, bo ja stąd nie będę szlamu wydłubywać. Ja tam go nie znajdę. Znaczy nie znajdę, no nie dosięgnę. To w sumie dam na alarmowy, dopóki ich tam chwilowo nie ma. Jeszcze przez krótką chwilę ich tam nie ma, trzeba to wykorzystać. Potem wlezą i będzie przyps. A ty co? Myślałem, że idzie tutaj, nie? A gdzie jest ten hatch, co tutaj był? Gdzieś tu był hatch. I co? A, tu jest. Świetnie. Ej, on tutaj mógłby żyć teoretycznie, ale nie. Proszę go zapakować. Raczej pilnie, bo będzie zaraz, że no właśnie, cramped. I jak tutaj sytuacja? Drabinka jest. To? Oczywiście, że nie. Dobra. W kolejnym odcinku będę się tym dalej martwić. Tymczasem bardzo dziękuję wam za uwagę i do jutra. Cześć.